Naprawdę? To bardzo interesujące. Tak, wiem, nie umiem odmawiać, ale cóż, stało się. Potraktuję to jako naukę na przyszłość. Na razie dowiedziałem się, że pani Halina ma sztuczne jelito grube. Wiola chce poznać swojego kocura, a Kamilę fascynuje śmierć. <laughs> Znajdź swoją drugą połówkę jakoś. Trudno mi w to było uwierzyć.
Przecież tylko dzięki redukcji fenomenologicznej Husserl mógł wskrzesić zdyskredytowane przez jego epigonów pojęcie ontologii.
Mm. Ale gdyby nie uzupełnił jej o redukcję eidetyczną, nie doszedłby do aksjomatów tejże ontologii. Prawda?
Ja pierdzielę. Siedem litrów?
No mówię ci, normalnie, normalnie żygał jak kot.
A potem poznałem Beatryczę.
A mnie gwiazdy zasmucają. Ilekroć na nie spojrzę, czuję się bardzo samotna.
Ty też?
Obiecuję sobie, że już więcej nigdy na nie nie spojrzę, a jednak zawsze do nich wracam. Widocznie gwiazdy są tak piękne, że nie mogę o nich zapomnieć.
To tak jak ja.
Ty nie żartuj sobie, bo ci się cmentarz przyśni. Słyszysz? No.
A nie mówiłem?
No. Nie sądziłem, że to kiedykolwiek ode mnie usłyszysz, ale miałeś naprawdę dobry pomysł.
Ja pierdykam, ale dziewczyna.
A jakie imię? A, smakuje jak wytrawne wino.
Nie no, czy ja wiem, imię jak imię. Gośka.
Jaka Gośka? Anais.
Ta okularnica? Nie mów, że ją wybrałeś. Sztywna jakaś, w ogóle nie wiadomo, o czym mówi. Ja wybrałem Gośkę.
Hm, oszalałeś tę prostaczkę?
Ty, ty, nie obrażaj mojej dziewczyny.
Ej, panowie, spokojnie, żony muszą was wybrać.
Ty, a ty którą wy... wybrałeś? No, pokaż. Beatrycze, która to?
Ta, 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 och jach, w sam raz dla Gustawa.
Moja sprawa, okej?
Ale co to jest? Co to ma być? Czy, Co? Czy ja wam muszę wszystko tłumaczyć? Im więcej orzeszków, tym większa szansa na trafienie. Ja zaznaczyłem i wszystkim dałem plusy.
Ty stary i też?
Kocurku.
Obowiązki wzywają. Nara.
No, najwyraźniej dogadali się bez pomocy organizatora. <laughs> To co, spadamy?
No, muszę się wyspać jutro. Spotykam się z Anais.
A ja z Gośką.
No, jeszcze muszą was wybrać, tak?
Daj spokój, takie rzeczy się czuje.
No, miejmy nadzieję.
A słuchaj, <laughs> wyobraź sobie, że ona jeździ na kucu.
Renata? To ja? Tak, właśnie wychodzę. Słuchaj, niezłe jaja. Powiedz naczelnemu, że na jutro będzie miał artykuł. Mhm. No, no to pa.
Stary, co ona ze mną wyprawiała? To lwica, nie kobieta, patrz.
No.
Hehe, a to, to jeszcze nie wszystko.
Czekaj, mam pocztę.
Patrz. Nie, nie, ej, patrz.
Kawy?
Nie, dziękuję.
Jak ona tam napisała? Nasza wczorajsza rozmowa przekonała mnie, że powinniśmy lepiej się poznać. Jeżeli ty też tak nadal uważasz, przyjdź o ósmej pod wskazany adres. <laughs> Trochę to wszystko tajemnicze, ale warto zaryzykować. Taka dziewczyna jak Beatrycze nie trafia się codziennie.
No, to panowie, za drugą połówkę.
Za drugą połówkę.
Dobra, to ja się idę chlapnąć pod pachami i wychodzimy.
Ty, coś ty się tak wystroił?
Anais to kobieta z klasą, nie pójdę do niej w t-shircie.
A ja do Gośki mogę jechać jak chcę. Dziewczyna jest na luzie.
Co kto lubi? Gdzie się umówiliście?
Ja nie wiem, podała adres jakiejś knajpy. Pewnie wiesz, piwko, grill, te sprawy. Potem zabiorę ją na kręgle.
Mhm.
A wy?
Też tylko adres, ale domyślam się, że jakaś elegancka restauracja.
No ta nuda. Anse, niuanse. Ja bym się pochlastał.
Na szczęście ci to nie grozi.
Co to jest?
Anais lubi Husserla, uznałem, że warto sobie przypomnieć.
Pokaż. Teza o strukturalnej jednorodności myślenia i postrzegania jest podstawą myślenia metodologiczną filozofii jako fenomenologii. Ja pierdzielę, co to jest? Wy będziecie o tym rozmawiać?
Mam taką nadzieję.
Dobrze, że Gośka taka nie jest. Normalna dziewczyna, lubi się pośmiać. Też się przygotowałem.
Mmm, mianowicie?
Ty, gotowi?
Wydrukowałem sobie. Uważaj, przychodzi baba do lekarza z deskorolką na cycach.
<laughs> Na cycach, dobra, czytaj, czytaj, czytaj.
Z deskorolką na cycach. Co słychać? Jest ruch w interesie. <laughs>
Spadamy.
Ja pierdzielę.
Godzinę później stawiłem się pod umówionym adresem. Żółte ogniki wskażą ci drogę. Nie mogła wybrać jakiegoś milszego miejsca. Ja rozumiem, że noc gwiazdy, romantyczne okoliczności i tak dalej, ale to jest trochę chore. No ale przecież nie mogę jej tu tak po prostu zostawić.
Go Gośka!
Co ty, pingwin? Poznaj chłopaków.
Przyprowadziłaś znajomych. A jak miło.
Dobry wieczór.
A wyglądała na normalną dziewczynę. Beatrycze, dlaczego ty mi to robisz? Mieliśmy rozmawiać o gwiazdach, a nie błąkać się nocą pośród mogił. Jezus, wpadnę do jakiegoś grobu, zemdleję, zasypią mnie żywcem. Nic nie rozumiem.
Wiesz w ogóle, co mi się tak w tobie spodobało?
Mhm.
Że jesteś taki um, tajemniczy. Ale nie myślałam, że ty też dasz mi buziaka.
Gacuś.
A w ogóle to co robisz? Bo nie zdążyłam wcześniej spytać.
Jestem chirurgiem plastycznym.
No co ty? Znaczy się kroisz dupy na okrągło.
Taki żart, nie? Kroisz dupy, nie?
Pewnie jesteś ciekawy, co mnie w tobie zainteresowało.
No. Tak.
Wszystko w swoim czasie. Oczekiwanie wzmaga apetyt. Kto to powiedział? <laughs> Właśnie wyleciało mi z głowy.
McDonald's.
Zresztą nieistotne. Przecież nie spotkaliśmy się tutaj, żeby wzajemnie imponować sobie erudycją. <laughs> Co sądzisz o tym ostatnim manifestie dekonstruktywistów?